Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Tyrim i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Skyrim. W tym odcinku udamy się... No, co ja robię? Udamy się do Białej Grani, aby pomówić z Jarlem. No i co jeszcze, no. Ulepszyłem sobie łuk. Tak, na porządny. No, tak więc idziemy. Fabuła gry dosyć fajnie się rozkręca. Oby tak dalej. Się męczę tym bieganiem. Czekajcie, sprawdzę sobie jeszcze mapkę. Okej, to gdzieś tam będzie. Oho, wilk. Ach. Wilcza skóra. Idziemy dalej. <clears throat> Aha, widzę tutaj cesarski. Jakiegoś więźnia prowadzą.
Ostrzegam cię. Swoją obecnością ingerujesz w sprawy cesarstwa. Odejdź.
Spokojnie. Nie ma sprawy. Aha, już się zbliża właśnie do tego miasta całego. Może schowam sobie broń. No, a przejdziemy na skróty. Miodo sytnia? Czerwoniak. <laughs> Hehe. Gdzie tu jest w ogóle jakaś brama, wejście? <laughs> Nie no, bez jaj.
Raczej gdzieś tam jest. Farma chłodorytu. Okej, przeskakujemy. Nie no, bez jaj, naprawdę. Wydaje mi się, że tam gdzieś powinno być wejście, bo stajnie w Białej Grani. Tak, więc weszliśmy.
Stać! Smoki szaleją, więc przejścia nie ma. Bez glejtu nie wejdziesz do miasta.
Co, nie wpuści mnie?
Rzeczna Puszcza też jest w niebezpieczeństwie? No to lepiej idź porozmawiać z Jarlem. Kieruj się do Smoczej Przystani na szczycie wzgórza.
Thank you, thank you.
Zapłacimy, ile będzie trzeba. Ale musimy mieć więcej mieczy dla cesarskich żołnierzy.
Dziecię wojny.
Sama nie zrealizuję tak dużego zamówienia.
Ciekawe te budowle normalnie jakieś elfickie. Jak z Władcy Pierścieni.
Mówią, że na Helgen napadł smok. Jeśli któraś z tych paskud tu zawita, to...
Smocza przystań.
W takim razie co mam zrobić? Nic?
Mój panie, to nie jest
Co ma oznaczać to wtargnięcie?
O.
czas na nieprzemyślane działania.
Jarl Balgruuf nie przyjmuje teraz gości.
Potrzebujemy więcej informacji, zanim na
Cóż, to wyjaśnia, dlaczego strażnicy cię przepuścili.
Ja tylko...
W takim razie kto to jest?
Podejdź. Jarl będzie chciał z tobą osobiście porozmawiać.
Więc w Helgen udało ci się zobaczyć smoka na własne oczy. Naprawdę. Widzę, że nie kryjesz swej kryminalnej przeszłości. Ale nie interesuje mnie, kogo chcą zabić cesarscy. Szczególnie teraz. Chcę dokładnie wiedzieć, co zdarzyło się w Helgen.
Smoka.
Naismira! Irileth miała rację! Co teraz powiesz, Proventusie? Czy nadal mamy wierzyć w potęgę naszych murów? W obliczu smoka?
Panie, powinniśmy natychmiast wysłać wojsko do Rzecznej Puszczy. Jeśli smok czyha w górach, to to miejsce jest najbardziej zagrożone.
Jarl Balgruuf uzna to za prowokację. Będzie myślał, że szykujemy się, by dołączyć do Ulfrika i go zaatakować. Nie powinniśmy...
Dość! Nie będę stać bezczynnie, gdy smok pali me włości i masakruje moich ludzi. Irileth, natychmiast wyślij oddział do Rzecznej Puszczy.
Tak, Jarlu.
Proszę o wybaczenie. Muszę wrócić do swoich obowiązków.
Dobra robota. Udało... Proszę, weź to w dowód mojego szacunku. Możesz zrobić dla mnie coś jeszcze.
Czarny głaz.
To zadanie odpowiednie dla kogoś o twoich talentach. Chodźmy znaleźć Farengara, mojego nadwornego czarodzieja. Zajmował się sprawą związaną z tymi smokami, plotkami o smokach.
Tak więc idziemy.
Przybywasz do Smoczej Przystani, by Co? O jaki projekt chodzi? Myślisz, że zdołasz mi pomóc? Nie wydaje mi się. Jarl zapewne siedzi na swoim tronie w sali tronowej. Tu, w laboratorium czarodzieja, go nie znajdziesz.
Farengarze, chyba znalazłem kogoś, kto może ci pomóc przy projekcie ze smokiem. Idź i przekaż mu wszystkie szczegóły.
A więc Jarl uważa, że możesz mi się przydać. A tak, pewnie chodzi mu o moje badania nad smokami. Tak, przydałby mi się jakiś kurier. Gdy mówię kurier, mam na myśli kogoś, kto przeszuka niebezpieczne ruiny, by odnaleźć dla mnie starożytną kamienną tablicę, której może tam jednak w ogóle nie być.
Prosto z mostu, co? <laughs> Lubię, gdy ludzie nie zadają zbędnych pytań. Po co i dlaczego? Lepiej zostawić to innym, prawda? Ja dowiedziałem się, że w Czarnygłazie jest pewna kamienna tablica, czy też smoczy kamień, który podobno zawiera mapę Idź do Czarnygłazu, znajdź tablicę, która znajduje się na pewno w głównej komnacie i przynieś mi ją. Prostsze już być nie może. Wyruszaj do Czarnygłazu.
Czyli no,
Teraz to jest priorytet.
Cierpliwość nie należy do cnót Jarla.
Przyda nam się wszystko
będziemy musieli się udać do tego
Do moich też.
w walce z tym smokiem.
Czarnygłazu.
Albo smokami.
Aha, tu jest ten.
Musimy to mieć, zanim będzie za późno.
Oczywiście Jarl.
Tak więc tu jest ten czarny głaz. Tak. Więc udajemy się do niego. Czekajcie, jeszcze sobie spojrzę na dziennik. Mam zdobyć smoczy kamień. Dołącz do Legionu Cesarskiego. Ale to później. Okej, tak więc udajemy się do tego Czarnygłazu.
Ostrożnie!
Co ci się dzieje?
Mogę sobie poradzić ze zbójami.
Jarl wreszcie zgodził się na wysłanie cię do Rzecznej Puszczy.
Ale ze smokami? Świat oszalał!
Tak jest, Huskarlu. Wyruszymy niezwłocznie.
Tylko my przeciwko smokowi. Tak?
Nie mogę.
Tak więc musimy się udać w tamtą stronę. Do tych całych ruin Czarnygłazu. Aha, ale skorzystamy właśnie ze szybkiej podróży. Płyniemy. <laughs> Tu jest jakaś wieża.
Kazałem mu oddać złoto. Myślisz, że posłuchał?
Słyszę tu jakiś głos bandyta.
Oni zawsze walczą.
Może wyciągniemy od razu łuk. Quick save.
Ostrzegam, odsuń się! Nie trzeba było tu przyłazić.
What? Dostał. O.
Gnida! Na!
Ale się kurde schował. No, wychodź. Okej, dostał. A, to mi się nie... Łuk myśliwski. Zobaczymy, czy jest coś lepszy ode mojego. Nie jest taki sam, ale ulepszymy go. Kiedyś tam. Złoto, stalowy młot nie potrzebny. Czekajcie, jeszcze jeden tutaj gdzieś. Okej, nieważne. Jeszcze popatrzymy, co tutaj jest. Mieszek. Kufel. Marchewka. Co ja zrobiłem? Weź. <laughs> Dobrze, przynajmniej można wziąć. Nie marnuję. Przeszukaj kufel. Żelazna okuta zbroja. Mhm. Czyli przekroczyłem no, ciężar jakby. Wytrych. Także coś będziemy musieli wyrzucić.
Cesarska lekka zbroja i ćwiekowana cesarska. Aha, to się niczym nie różni, także tak rzecz. Dobrze, to upuścimy. Aha, jeszcze zebrałem sobie taką zbroję. Żelazna okuta zbroja. Pancerz 30. Aha, czyli to jest lepsza, dobrze, założymy ją. Okej. Dobrze. Tutaj zakończy się nasz odcinek. No. Tak więc do następnego odcinku. Bye bye.